Tato! Tato!
Czego?
Buty nowe potrzebuję.
Buty? Przecież jedne masz.
Kościołowe. Poza tym mają pełno dziur w podeszwie.
Ja w skarpetach się nie chwalę. O, popatrz, Discovery. O, murzyni. Dużo murzynów. Na boso biegają cały dzień. A ty co? I nie narzekają nawet.
Ja nie jestem murzynem. A poza tym boso na ring nie wpuszczają.
Gdzie? Na ring? Życie ci niemiłe? Andrzeju, szkołę na początku skończ.
Ale tato!
Co ale? Co tato? Do książek byś siadł, pouczyłbyś się coś. Patrz na ojca. Bierz przykład z niego. Jak byłem w twoim wieku, to przeczytałem...
Mhm.
No czytałem, czytałem.
No. To daj mi pieniądze na rękawice.
Na rękawice w środku lata. To może czapkę i szalik do tego.
Zima idzie. Trzeba się zabezpieczyć.
Zabezpieczyć. No w sumie jak tak patrzę na ciebie, no to w sumie masz rację. Mogłem.
Mogłeś, mogłeś. Szkoda, że dziadek o tym nie pomyślał.
Właśnie pozbyłeś się rękawic.
To daj mi na szlafrok.
Szlafrok sobie weź od matki, w łazience wisi.
Ale ja chcę taki błyszczący, biało-czerwony. Taki mi się marzył.
Andzrzej, coś mi tu śmierdzi.
Mama gotowała. Grochówkę.
Ty grochówką się nie zasłaniaj i matki w to nie mieszaj. Tylko szybko mi mów, o co chodzi.
Mhm. Szybko to się dzieci robi.
No w sumie znów jak tak patrzę na ciebie, no to masz rację. Za szybko.
Tato, no ja nie jestem jak inni chłopcy. Mnie nie kręcą dziewczyny, samochody, dyskoteki. Sam wiesz, że w życiu najlepiej wychodzi mi walenie.
No fakt, raz cię przyłapałem. No ale powiedziałeś, że z tym skończyłeś.
Teraz walę kolegom.
Andzrzej, to jest już cios poniżej pasa.
W jajko też, ale ogólnie to w mordę walę.
Andzrzej, powiem ci tak. Ty wal w co chcesz, rób co chcesz. Ja już się w życiu nawaliłem i więcej pomagać ci w tym nie będę.
To znaczy, że nie dasz mi na buty, yy, spodenki i rękawice?
Bingo. Idź do matki, może ci da.
Mhm, nawet tobie ostatnio nie daję.
Co za dzieciak. Po co ja go spłodziłem? No ta, młody byłem głupi, a tyś widział i nie grzmiał.
Andzrzejku, kochanie słoneczko, powiedz mamusi, co się stało.
Bo...
Uspokój bieliznę i mów wyraźnie, bo nie rozumiem, co do mnie mówisz.
No, bo, bo... bo... Garda!
Dobrze, Andzrzejku, dobrze, tak jak mamusia cię uczyła. Ale powiedz, co się stało.
Bo tata nie chce mi dać pieniędzy na buty i rękawice.
Tym starym capem ty się nie przejmuj.
Słyszałem! Jutro jedziesz do matki!
Zobacz. Ja tu o wszystko... Ja tu o wszystko zadbałam. Masz tutaj buciki, spodenki i nawet szlafrok ci uszyłam.
Ale ja chciałem taki błyszczący, biało-czerwony.
Andzrzejku, nie szata zdobi boksera.
Nie szata, nie szata. A rękawice?
No przecież też są mi spodenki gratis.
Dobra, mamuś, dzięki. To ja idę walić.
Jądruś, Jądruś, gdzie ty idziesz? Przecież ja ci kontrakt z Donkey Kongiem podpisałam, co? Co? I ty dzisiaj do Ameryki lecisz.
O której?
A która jest godzina?
Mama urodą nie grzeszy, ale wypadałoby odpowiedzieć.
To która jest godzina? O Jezu, sitku! Jądruś, to ty musisz już lecieć. Bierz torebkę, szybko. I bez pasa mi nie wracaj!